Flinch in your eye calls your bluff. Feel free to die when you've had enough. Useless cause is breaking your back.
Witajcie, nazywają mnie Samotnym Wędrowcem i witam was w kolejnym odcinku i zarazem już ostatnim z naszej serii. Zagramy Devil May Cry 3. W tym odcinku właśnie zakończymy główny wątek. No i cóż, zapraszam do oglądania.
Why? How could I? I shall become a god. No one here can stop me. Oh.
What a surprise. Here I was looking for you, and lo and behold, you come to me.
Mary?
Don't ever call me that again. My mother was the only one who could say my name.
Wait. Please. Do you really want to shoot me? Can you shoot me? Your own father. What have I done wrong? Even the heroic Sparta sacrificed a woman so that he could become a legend. I wish to be a god! And I sacrificed one miserable human being for that reason. That is all. Was that really so awful? I have some unfinished business to take care of. Help me, Mary.
Mary died a long time ago. My name is Lady. Goodbye, Father.
<gasps> No!
Here I thought I wasn't gonna cry.
No dobra, ale czeka nas jeszcze jedna misja, już ostatnia tak właściwie. Dobra. No i okej, to właśnie więcej już nic nie kupię, więc zaczynajmy misję.
Give that to me.
No way. You got your own.
Well, I want yours too.
What are you gonna do with all that power, huh? No matter how hard you try, you're never gonna be like Father.
You're wasting time!
We are the sons of Sparta. Within each of us flows his blood. But more importantly, his soul! And now, my soul is saying it wants to stop you!
<laughs> Unfortunately, our souls are at odds, brother. I need more power.
And we're supposed to be twins.
Twins. Right.
No i dobra, moi drodzy. Ostateczna walka. No jak pamiętacie, w poprzednim odcinku właśnie współpracowaliśmy z Vergilem, żeby właśnie pokonać tego gościa, który właściwie zdradził Vergila, oszukał go. No ale teraz to wcale nie oznacza, że między Vergilem a Dantem będzie zgoda. Wręcz przeciwnie.
Więc musimy go jak najwłaśnie bardziej pokonać i zabrać właśnie ten miecz, żeby po prostu... No bo tak, żeby mieć większą moc po prostu, nie? I żeby on ogólnie nie użył właśnie tego miecza, żeby w złych celach, nie? Wykorzystać go. What? Przecież ja miałem jeszcze złote orby w zanadrzu. No co wy? Co nie? Dobra, czas tutaj walczyć na poważnie. Widzicie, ta ostatnia walka wcale nie jest łatwa. Wręcz przeciwnie, jest naprawdę. No, bądź co bądź wymagająca. Status. Virtua Star L, Star L. I jeszcze raz.
Scum.
Dobra, pół HP mu już zabrałem. Mogę się pochwalić tym, że pół HP już za nami, no a jeszcze przed nami jeszcze jego pół, nie? Zostało mu, więc tak.
Die. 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 You're going down.
Proszę bardzo, jakąś barierę sobie stworzył jeszcze, nie? No to taka chyba bariera, która tam ładował swoje jakieś tam moce, nie? No to już nowe sztuczki swoje, nie? Próbuję wykorzystywać. Bo już mu powoli przegrywa i nie może się z tym pogodzić, więc właśnie próbuję jak tylko może, nie? To i tak nic mu nie pomoże. Jeszcze jedną mam gwiazdeczkę, to go pokonam. Nie ma nawet możliwości, żebym go nie pokonał. Nie ma o tym najmniejszej mowy nawet. A ty. Łotrze.
You're going down.
Breakdown!
This may be fun.
The end. The end. You're going down. Now I'm motivated.
Dobra, moi drodzy, i zaraz Vergil zostanie ewidentnie pokonany. No to właściwie końcówka HP. 3 HP mu zostało, tak właściwie. Chociaż kurczę się leczy, widzicie? Dzięki tym swoim, właśnie swojemu. Dzięki trybowi demona, nie? Więc nie trzeba go tutaj jeszcze raz pokonać. Kurde. Dobra, ja też weszłem w tryb demona łajdaką.
Die. Dante.
I udało się, moi drodzy, udało się. Hurra.
Am I being defeated?
What's wrong? Is that all you got? Come on, get up. You can do better than that.
The portal to the human world is closing, Dante. Because the amulets have been separated.
Let's finish this, Vergil. I have to stop you. Even if that means killing you.
No one can have this, Dante. It's mine. It belongs to a son of Sparta. Leave me and go if you don't want to be trapped in the demon world. I'm staying. This place was our father's home.
No i właśnie, poszedł do właśnie świata demonów, dołączył do swojego ojca, no i w sumie naszego. Właśnie chciał dołączyć do swojego ojca właśnie w świecie demonów.
Phew. What an ordeal. You're still here.
I need that back.
No late charges, I hope.
I'll think about it.
We should be fine for now, but I'm sure they'll be back soon. Very soon.
Are you crying?
It's only the rain.
The rain already stopped.
Devils never cry.
I see. Maybe somewhere out there even a devil may cry when he loses a loved one. Don't you think?
Maybe.
By the way, Looks like we're gonna be busy for a while.
Well, bring it on. I love this. This is what I live for! I'm absolutely crazy about it!
No i właśnie. I tutaj właśnie tak zakończyliśmy naszą tutaj główną fabułę, główną przygodę w tej grze ogólnie. Jeszcze zobaczę, czy nikt się nie pojawi na końcu. Jeszcze sobie zobaczymy, bo niby czemu nie. Też jest w sumie coś fajne i ciekawe. No i fajny pomysł ogólnie na napisy końcowe. Nie takie patrzenie się tylko na właśnie tutaj tych twórców i czarny ekran, ale po prostu też jakieś interaktywne to jest. I to mi się podoba. Chociaż wiadomo, oni będą się tutaj respić dokładnie tyle, ile będą tutaj trwać te napisy końcowe. Ale i tak jest fajne. I cóż, jak mi się podobało, no nie mogło mi się nie podobać, to jest moja ulubiona część ogólnie całej serii Devil May Cry. No i jak na razie z tego nie mówił, oczywiście zapamiętałem ją o wiele lepiej niż to jest tutaj, ale i tak fajnie było sobie ją tutaj przypomnieć razem z wami i zagrać ją ponownie, więc naprawdę mi się jak najbardziej podobał taki powrót właśnie do Devil May Cry. Jeszcze sobie pewnie ogram czwartą część, której już nie walczymy, nie gramy jako Dante, znaczy gramy też, ale głównym właśnie bohaterem jest no, postać Nero, no ale to już dowiecie się w serii, której ogólnie też będę nagrywał. Co, dużo jeszcze tych napisów zostało? Pewnie tak. Nie zamierzam nawet tutaj nic zostawiać, bo jest po prostu zbyt fajne, żeby wam to pomijać po prostu. Jeszcze bardzo. Tutaj wszyscy są jakieś, nie wiem, japońskie nazwiska, nie? No po prostu, no, japońska gra, muszą być japońskie nazwiska, nie? Chociaż Amerykanie też się właśnie znajdą, no po prostu nie, ktoś musiał to w Anglii wydać, nie? Znaczy w Anglii, w Ameryce. Nie wiem, czy to wam pomijać, czy pokazać was tą walkę do końca. Nie pokażę to do końca, nie będę ciął przecież, nie?
Widzę, że już tutaj powoli dopisy dobiegają końca. Aha, no tak, chciałbyś. O, mamy dyrektora głównego Hadaki Haizimo, chyba. Jeśli dobrze czytam oczywiście, bo mogę przekręcić tam japońskiego niezbyt znam. No i produkowa, znaczy takim producentem był Capcom. Właśnie producentem, który właśnie dał hajs na nią. No i dobrze, bardzo dobrze, myślę, że te pieniądze się nie zmarnowały. No i widzicie, jeszcze osiągnięcie dostałem za właśnie to. No i scenka po napisach.
What happened next? Nothing, really. We took care of all the remaining devils, and that was it. I still have a job to do that's far from done, which is to eliminate every last demon. I need to ensure that monsters like my father never come about again. And he promised to help me hunt down the demons, even though he's part one himself. But now I realize that there are humans as evil as any devil, as well as kind and compassionate demons in this universe. At least I've found one so-called devil who is able to shed tears for those he cares about. That's enough for me to believe in him.
Now I can start my business.
Oh, speaking of a kind devil, he finally decided on a name for his shop. It took him quite a while to pick one. Wanna know the name? Devil May Cry.
Devil May Cry.
It'll be fun to fight with the Prince of Darkness. If my father did it, I should be able to do it too.
It's all silent for the night. Cows turned in as daylight dies. But when soul lies anxious wide awake.